Siemanko, z tej strony xSevento i chciałbym was przedstawić w moim drugim odcinku z serii Zagra... Pff, ogarniamy mody w Minecraft. Ech, dobra, jest to pierwszy... What? Jest to pierwszy odcinek, w którym będziemy grać. Odcinki będą pojawiały się... What the fuck? Około piętnastu minut. Zależy, ile będę... Po prostu, że będę miał coś ro- co robić. O, w pizdu. Co to było? Dobra, szybko, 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 szybko. Cofka. Ha. Chciałbym wam powiedzieć, że gram na normal, żeby nie było, że ma coś łatwo. Ale poczekajcie. Tak będzie lepiej. O. Żeby nie było łatwo. Mm, dobra. To robimy to za początku. Kopiemy drewno. I będziemy szli, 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 szli w podróż. Myślę, że nie będziemy robić domku. Fuck! Myślę, że nie będziemy robić domku. Tylko od razu pójdziemy w świat. Nie, po prostu będziemy chodzić po świecie i będziemy zwiedzać po prostu, co nam się wygenerowało i takie. Dobra, zrobimy jak na razie kill off. I na razie to wszystko. Nie wiem, czy wy też tak macie. Zawsze jak zaczynam grę, le, to od razu muszę mieć yy, kamienne rzeczy. Nie, nie mogę z drewnianymi chodzić, bo to dla mnie jest po prostu trochę lipne. Tak powoli się wszystko kopie. No lipne, lipne. A tak to ka- kamienne to już taki, wiecie, progres, nie? Od drewnianych. A jeszcze sorry za takie małe ścinki. W następnym odcinku już tego nie będzie. Bo wiem, czego nie zrobiłem, a teraz do cięć nie wam nie chcę robić, ale... Dobra, to się w następnym odcinku poprawi. Dobra, starczy, starczy kobla. No co tu?
O, dobra. Przechodzimy do craftinga. Raz kilof, siekiera, dwa miecze. Czekajcie, kilof, siekiera, dwa miecze. Dobra. Tak ogólnie to, to na skyblockach bym mógł robić yy, drewnianym kilofem, ale tak ogólnie na tych, na, na survivalu nigdy. Fuck! Slenderman, już się kłania jedna modyfikacja. W nazwie Slenderman. O, w dupę. O, też mamy ten, ten damage indicator, czegoś tak to się nazywa. Nie, nie znam do, dobrze angielskiego, więc dobra, lecimy dalej. O, świneczki, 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 świneczki! No! Trafić nie mogę. No.
I haven't even had a drink yet today. This is this is stupid.
Oba.
Uh, let's see.
Dobra.
University advances in N C double A
Ale jeszcze fuck. Trochę drewna zbierzemy. O fuck, misiek tam jest.
more recent.
Ja stąd idę.
This is the this is the proof of life. This is when I hold up the
On jest agresywny. A nie, nie jest agresywny. Widzicie tą łapkę? Yy, patrzcie, jak nacisnę na owce, nie? Tutaj w lewym górnym rogu macie taką, no macie to modyfikację, tam na dole macie taką zieloną łapkę. Czyli, że ten potwór, zwierzak jest nieszkodliwy, a jak jest czerwona łapka, to jest on szkodliwy i trzeba uciekać albo dawać, stawić mu czoła, nie? O, na przykład jak wąż też jest na ten. Coś tu znajdę, sobie na czerwono było? To pewnie w nocy się dużo znajdzie, tak. Mm, dobra, lecimy dalej, lecimy, lecimy. Tak chciałbym wam powiedzieć, że to be, że odcinki będą pojawiały się około piętnastu minut. Nie dłużej, ponieważ yy, będą pojawiały się często, ale krótko. No po prostu no tak by było lepiej, no. O, no nie ma jak zejść. Dobra, zaraz będzie kic. Dobra. Tak będzie lepiej. Yy, to jest żółty, żółty, zielony. O, zrobić.
Jakiegoś pierwszego cave'a by się przydało znaleźć. Ne. Ne. O, co jest? Czym się teraz to dużą mapę włączało? X, C. O, było. X. Co tam jest? Czyżby jakiś dom? To lecimy, lecimy. Chyba będzie dom wiedźmy. Nie wiem, nie, nie widzę dobrze. Ale chyba tak, bo tam są bagna. O. Sobie chyba zamienię tego Timber Moda na trzy Appetizer, bo trzy Appetizer to ścina ee, liście. No, a jak? Robimy tak. Oba. Ona tam w środku ma kocioł. Parę ryb. Tam już widzę. Czekajcie. O, widzicie? I te on ma czerwoną łapkę, czyli jest agresywny, czyli będzie nas bił. No. Właśnie. No, grzyby. Już, crafting. Kilo. Crafting, kilo. Doniczka, płotki. Płotki się przydadzą. Płotki. Dobra, lecimy dalej. Lecimy sobie was. O, trzcina cukrowa. To się przyda na farmę trzciny, na enchanting. To może jednak się osiedlimy w jakimś miejscu. O, żelazo. Ha. Pie, pierwsze żelazo. Chyba się zajął nakałem. Pierwsze żelazo. Fuck. Nie patrzę się na plecy. Tak, a to jest mój skill. Yeah. <laughs> Dobra. Pyk, pyk. Pyk.
No fuck, on tam jest. Było go widać go kątem oka. Fuck. On mnie prześladuje. O! Ale fajna góra. Dużo drzew. No, fajnie by było dom zbudować, ale miałem prowadzić taki typ podróżnika. A! Beboku. Ej, muszę coś zjeść. Przecież po kobla. Nie. Sofeczka. Soleczka. Wydaje mi się, że zaraz skończymy odcinek, bo no już pewnie minęło z piętnaście minut. Nie, nie pamiętam, o której się patrzyłem na zegarek, jak zaczynałem odcinek, to było chyba dwadzieścia jeden po. Tak ogólnie jakby trochę tak zamulał z komentarzem, to wiedzcie, że jest siódma, aktualnie teraz trzydzieści jeden w sobotę, więc uch. No. To sobie tutaj wejdziemy i sielimy crafting table'a i zrobimy piecza. Pyk, pyk. Achievement get hot topic. Yeah. Nie mamy węgla. Łe, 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 łe. Zrobimy tak. Dawaj szybko. Dobra, jeszcze jedno drewno przepalimy. Tutaj zabierzemy tako. I damy... Mm, nie, damy jeszcze jedno drewno. To widziałem, że to się nie przypalę do końca. I, i, i.
I musimy poczekać. Tak. Musimy poczekać, aż nasze cudowne drewno się przepali. Ekscytujące chwile. Aż żal nie patrzeć. Czy to będzie? I w dupcie. Dobra. No. No. I to będzie tyle na dziś. Więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć. Nara.